Hej, cześć wam wszystkim. Kawusia z rana, 5 rano, bardzo przyjemnie, fajnie ptaszki ćwierkają, tylko trochę zimno, no i dziwno to jest. Okej. Dobra, wiecie co? Wcisnąć więcej nie da rady. Chodzi o samochody. Ostatnio miałem przyjemność, czy też raczej nieprzyjemność poruszania się w godzinach szczytu samochodem po centrum Warszawy, wjeżdżania gdzieś od zachodniej strony do tej Warszawy. Wiecie co, no to jest... No nawet nie chodzi o to, że to jest makabra, to jest bez sensu. Stanie w tych wszystkich korkach, no nie, i co chwilę parę metrów podjeżdżasz, stajesz, parę metrów podjeżdżasz, stajesz. Jak ktoś jeszcze ma automat, to super, ale na manualu makabra. Też jakaś frustracja, zdenerwowanie też z tego względu, no wielu ludzi się spieszy, no nie, no i wciskanie się, no te milimetry, tu kombinuję, tam kombinuję, tam przeskakuje, tu przeskakuje, no frustrujące, tak, denerwujące po prostu gdzieś zwyczajnie. No można powiedzieć, wyjdź człowieku wcześniej do takiej osoby, która, no bo to wynika też jego ten pośpiech nie tylko z jakiejś tam jawnej chęci łamania przepisów, ale też z po prostu gdzieś tam frustracji już, no nie, no bo gdzieś się spieszy, może do pracy, nie wiem, z dzieckiem, no. A można powiedzieć rzeczywiście, no wyjdź człowieku wcześniej, no ale to też chyba nie o to chodzi, żeby, nie wiem, na 8 godzin pracy dokładać sobie jeszcze 2 godziny w jedną stronę dojazdu do tej pracy, tak? Czyli 4 godziny, 8 plus 4, 12, 8 snu, zostaje 4 godziny na jakąś <laughs> inną działalność, no trochę mało. Więc tak, to się już po prostu staje bez sensu, nad czym ja też troszeczkę ubolewam, bo sam jestem tak zwanym samochodziarzem i uwielbiam jeździć, kocham jeździć samochodem, jest to dla mnie wielka przyjemność, ale nie w Warszawie, nie w centrum. I wiecie co, nie za bardzo widzę jakieś wyjście z tej sytuacji w sensie na przykład, nie wiem, poszerzenie ulic. No nie, no bo my ulice w Warszawie to i tak mamy szerokie. No miasto Warszawa zbudowana w latach w zasadzie 50., 60., 70., no bo ta Warszawa przedwojenna została starta w pył. No i taka szeroka Marszałkowska, która oczywiście nie była myślana o tyle co o ruchu, ale raczej o paradach wielkich, prawda, defiladach raczej wielkich komunistycznych, ale trasy północ, południe, czy też inne rozwiązania. No naprawdę ta Warszawa pod względem samochodów jest całkiem przyjazna. Tylko nie na taką ilość.
Z tego, co gdzieś tam czytałem, no w Warszawie zarejestrowanych 1 900 000 samochodów. Pojawiają się głosy, że no okej, część jest z nich na firmy leasingowe, znaczna część, no nawet przyjmijmy, że jeździ gdzieś indziej w Polsce, nawet przyjmijmy, że to jest 800 tysięcy samochodów, nie 900 tysięcy samochodów. No to dodatkowo zostaje milion. No to dodatkowo codziennie do Warszawy wjeżdża ponad pół miliona samochodów. To są dane, prawda, gdzieś tam urzędów bodaj sprzed 2-3 lat, teraz to już jest pewnie ponad 600 tysięcy na spokojnie, bo Warszawa się bardzo dynamicznie rozwija i będzie się rozwijać. No ulic się poszerzyć już nie da, a zresztą nawet jest takie prawo, które mówi o tym, że im więcej samochodów, im szersze ulice będą, tym więcej po prostu samochodów wjedzie, no nie? I korki i tak będą. Więcej miejsc parkingowych już się nie da, no gdzie, jak? No gdzie wcisnąć, wyburzyć jakieś bloki, nie wiem, czy co? Bo ja nie mówię o nowo powstających, ja mówię o centrum Warszawy. No przecież też jest potrzebna przestrzeń dla życia dla ludzi, a nie tylko dla przemieszczania się, tak? No uczestnictwa w tej przestrzeni. No okej, jedyne, powiem wam szczerze, rozwiązanie, które widzę, to jest dobrze zorganizowana komunikacja publiczna i jej priorytet przede wszystkim. Priorytet w trakcie ruchu samochodowego w Warszawie, czyli te wszystkie buspasy, ułatwienia i tak dalej, i tak dalej, ale priorytet też gdzieś tam wśród osób, które się przemieszczają do tej Warszawy. No powiem wam szczerze, że ja już nie będę się pchał samochodem do centrum. U mnie jest to kolejka, przyjeżdżam na Warszawę Śródmieście, tam wysiadam i mogę sobie coś, powiedzmy, załatwić, pracować i tak dalej. I jest to podróż dużo przyjemniejsza niż stanie w korku, tak, martwienie się, czy ktoś mnie zaraz nie przytrze, czy ten, oglądanie, tu ten się wciska, no nie, i frustrowanie się, czy wyrobię się, no kolejka jedzie, no chyba że coś się czasem stanie, ale to jest ewenement, a korek jest codziennością. Więc jest to dużo przyjemniejsze, spokojniejsze, mogę, nie wiem, artykuł sobie przeczytać. Więc komunikacja miejska i wiecie co, to nie jest kwestia już wyboru. Chcemy, nie chcemy. No nie. To jest mus. Po prostu, zwyczajnie to musimy zrobić i jedyny nasz wybór jest w tym, czy zrobimy to lepiej, czy gorzej. I tyle. Jeśli tego nie zrobimy, to wiecie co, wkrótce utkniemy jeszcze w większych korkach, jeszcze bardziej będziemy sfrustrowani, coraz więcej czasu będziemy poświęcać na dojazd do naszych zajęć, coraz bardziej się frustrować, zamiast spędzać, nie wiem, ten czas miło z bliskimi albo przeznaczać na cokolwiek, co tam lubimy, no nie? No po prostu, zwyczajnie. Komunikacja miejska. Dobrze zorganizowana komunikacja miejska. To jest jedyny przepis na to, aby po Warszawie sprawnie się poruszać, dobrze się poruszać. I też na to, bo żeby to miasto się dalej rozwijało dynamicznie, fajnie, tak jak się do